Witam serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe. Czy marzysz o tym, aby zrobić mądre zakupy i oszczędzać pieniądze? A może szukasz inspiracji, porad, jak wybierać najlepsze produkty i korzystać z aktualnych promocji? Być może uwielbiasz polować na najlepsze promocje i okazje w swoim ulubionym sklepie. A może szukasz praktycznych porad dotyczących oszczędzania pieniędzy i zarządzania budżetem domowym? Jeśli tak, to dobrze trafiłeś. Na kanale Gazetki Sklepowe znajdziesz wszystko, czego potrzebujesz. Przeglądamy najnowsze gazetki sklepowe, prezentujemy gorące promocje i oferty oraz dzielimy się sprawdzonymi wskazówkami dotyczącymi oszczędzania pieniędzy i zrobienia fajnych zakupów. Subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności skupiającej się na oszczędzaniu i mądrym wydawaniu pieniędzy. A razem odkryjmy świat fantastycznych okazji i sposobów na to, jak zrobić więcej za mniej. Nie zwlekaj, kliknij przycisk subskrybuj i dołącz do nas już dziś. Nie zapomnij także o włączeniu powiadomień, aby być na bieżąco z naszymi najnowszymi filmami. Dziękujemy, że jesteście z nami na kanale Gazetki Sklepowe. Do zobaczenia w kolejnym filmie.
Codzienny rytuał, torba w dłoń. Znów mnie woła znajomy dom. Czerwony znak i uśmiech drzwi. Wchodzę tam, gdzie lubię być. Między półkami płynie czas. Cicho gra znajomy świat. Mam Rytm, swój zakupowy plan, bo tu każdy dzień ma sens i smak. Znowu w Biedronce, znów jest dobrze mi. Małe zakupy, a radości trzy. Z kartą w dłoni i z nadzieją w sercu wracam tu, bo wiem, to moje miejsce. Lubię ten zapach i znajomy gwar. Wszystko, co trzeba, czeka tu na start. Czasem coś złapię spontanicznie, ale i tak oszczędzam logicznie. Na każdej alejce czeka coś, dobre ceny i spokojny głos. Wiem, że tu się wszystko zgadza, bo Biedronka to się opłaca. Znowu w Biedronce, znów jest dobrze mi. Małe zakupy, a radości trzy. Z kartą w dłoni i z nadzieją w sercu wracam tu, bo wiem, to moje miejsce. Nie potrzebuję więcej słów, wiem, że tu mam swój ruch. Bo kiedy życie biegnie gdzieś, Biedronka daje mi codzienny sens. Znowu w Biedronce, znów jest dobrze mi. Zwykły dzień, a tyle w nim sił. Z kartą w dłoni i z uśmiechem w sercu. Tu mój dom, zakupy z sensem i sercem.